Siema. Dzisiaj pokażę, jak wgrać nowe tekstury do Minecrafta. Najpierw należy odpalić przeglądarkę i wpisać w polu wyszukiwania w Google'ach Minecraft Texture Pack. Jeszcze można download i Day to Play właśnie. Wchodzimy na tą stronę, to czy możemy oczywiście wybrać też jakąś inną, ale ja osobiście polecam właśnie tą stronę. Tutaj wybieramy sobie jakieś tekstury, tutaj mamy naprawdę bardzo dużo tego do wyboru i tam później dalej już ściągamy. Ja już ściągnąłem, więc mogę przejść do następnego etapu. To jest właśnie ten plik przeze mnie ściągnięty. Tutaj są wszystkie właśnie te informacje, znaczy te pliki. Wchodzimy, robimy nowy folder na pulpicie. Piszemy no, nazwę jakąkolwiek, ja wpiszę taką i właśnie wypakowujemy do, do tego właśnie folderu te pliki. Zostaną już one poprawnie wypakowane. Otwieramy tutaj właśnie, uruchamiamy procent app data procent, wpisujemy OK. Minecraft, tutaj texture packs, tutaj wrzucamy ten, no ten, ten folder tutaj, tutaj mamy i wchodzimy do Minecrafta. Zestawy tekstur, to czy ja mam polską wersję, w angielskiej i innych są właśnie, to jest analogiczne do tego. Klikamy to, gotowe i już się cieszymy nowymi teksturami. No to na dzisiaj tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania.